Cześć, pierwszy odcinek Littles Pet Shop, sklepik i szkoła. O czymś tam chyba zapomniałam. Dobra, idę zobaczyć, czy jest ktoś jest, jakieś goście są może. O, nikogo nie ma. O czymś zapomniałam. Ach, zamykam. O czym ja tam zapomniałam? O, właśnie, muszę iść do szkoły. O, już się lekcje zaczęły. O. Hania, usiądź z Weroniką. Dobrze, już. Ale ja jej nie lubię. No, musisz z nią usiąść. Dobra, przepiszcie, co jest na tablicy. Dobrze. A ja coś porobię za ten czas na komputerze. Zaraz będzie dzwonek, a powiedz, przez co się spóźniłaś? No, musiałam zostać w sklepiku moim. Niedawno założyliśmy go i...
Proszę panią, a czy ja mogę iść do toalety?
Idź. Dobra. To w takim razie... Tak. Kto już przepisał? Ja. Proszę pani, ja jeszcze muszę tylko dwa zdania. Dobrze. Au! <laughs> No dobrze, zaraz będzie dzwonek. A ty masz uwagę, bo się spóźniłaś. Dobrze. No ale jeszcze będę mogła ją poprawić. Nie wiem. Hej. Wejdź szybko.
Proszę panią, a tam w łazience jest porozwalane na podłodze.
Co tam jest?
Chyba ktoś ze starszych klas coś porozwalał.
Jesteście dopiero w pierwszej klasie, a potem będę szła do trochę starszej klasy, więc ciekawe jeszcze z której zapytam się, czy ktoś z nich tam jest. Proszę pani, ona mi dokucza, cały czas sobie żartuje. Wcale nie, ha, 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 ha. I skacze po ławkach, skacze po ławkach. Przestań. A ona mi też dokucza, bo my się nie lubimy. Hej. O, ja wolę ciszę. Czy tam one sobie żartują albo się nie lubią. A ten mówi, że w łazience są problemy.